Pracodawco, pracowniku, jakim trzeba być na rynku pracy? Elastycznym, efektywnym, przedsiębiorczym, mobilnym, otwartym na współpracę i rozwój. W Wojewódzkim Urzędzie Pracy w Opolu realizujemy projekty wspierające przedsiębiorczość Opolan.
No, dzięki Wojewódzkiemu Urzędowi Pracy rozwijam swoją stolarnię i realizuję swoje marzenia. Początki, zimna hala, niedoświetlona. Dzisiaj piękny warsztat, narzędzia, sprzęt, ludzie, wspólnik i perspektywy.
Praca zdalna, hybrydowa i inne elastyczne formy zatrudnienia sprawdzają się w wielu zawodach i sytuacjach życiowych.
Działamy? Działamy!
Nasi eksperci pomagają opolskim przedsiębiorcom w sfinansowaniu wynagrodzenia lub wyposażenia miejsca pracy osób zatrudnionych elastycznie.
Jest to ważne dla osób takich jak ja, dla mamy, który powraca po, po urlopie macierzyńskim, że mam tu swoje miejsce i mogę łączyć pracę zawodową z życiem prywatnym.
Opolscy pracodawcy mogą korzystać z Krajowego Funduszu Szkoleniowego, którego celem jest rozwój poszukiwanych na rynku kwalifikacji. Reagujemy na sytuacje kryzysowe, takie jak pandemia COVID dziewiętnaście, pomagając opolskim pracodawcom w utrzymaniu zatrudnienia. Nasze badania i analizy pozwalają na kształtowanie regionalnej polityki zatrudnienia.
Obserwujemy opolski rynek pracy zarówno z bliska, jak i z daleka.
W barometrze zawodów pokazujemy trendy dotyczące zapotrzebowania na poszczególne profesje. A coroczne Opolskie Forum Zawodowe to renomowana konferencja dotycząca lokalnych i globalnych tendencji na rynku pracy. Tu nie ma tematów tabu.
Mam rodzinę, mam pracę i ta akceptacja moja na to, że wielu rzeczy nie mogę zrobić samodzielnie, jest dość duża.
Bardzo chętnie podnosimy kwalifikacje wszystkich naszych pracowników, zarówno tych pełnosprawnych, jak i tych z orzeczonymi stopniami niepełnosprawności.
Jaki zawód wybrać, aby odnieść sukces? Raczej nie jeden na całe życie, a nawet jeśli, do nauki w swym życiu nieraz wrócimy.
Żyjemy w bardzo dynamicznych czasach. Dwa lata temu praktycznie nikt nie wiedział, czym jest sztuczna inteligencja. W tej chwili całkowicie definiuje nasze życie.
W opolski kalendarz wydarzeń wpisały się Opolski Tydzień Kariery czy Festiwal Kariery. Czym jest zawodowy sukces? Pomagamy w wyborach ścieżki zawodowej, a kompetentna rada często ma dobry wpływ na karierę zawodową.
Doradztwo zawodowe pozwoliło mi poznać swoje słabe i mocne strony. Jako uczennica klasy piątej wiem, że będę pielęgniarką, wiem, że chcę pomagać ludziom i wiem, że chcę się w tym kierunku rozwijać.
Co ważne, dla naszych doradców zawodowych nie ma trudnych zadań.
Doradca zawodowy pomaga wszystkim osobom w znalezieniu zatrudnienia, przebranżowieniu się lub wybraniu ścieżki zawodowej. Pomagamy zarówno uczniom, studentom, osobom bezrobotnym, jak i widać za nami osobom osadzonym w zakładzie karnym.
W marcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku otworzyliśmy w Opolu Centrum Integracji Cudzoziemców. To był pilotażowy projekt w skali kraju. Początkowo wspieraliśmy głównie uchodźców z Ukrainy.
Обратилась
За помощью перевода документов записалась на польский язык курсы.
Pomagamy tutaj cudzoziemcom rozwiązywać ich problemy prawne.
Dziś centrum służy integracji, w tym zawodowej, przebywających legalnie w Polsce obywateli państw trzecich.
Język polski jest bardzo potrzebny. To jest podstawa, by móc pracować w Polsce.
Pomogliśmy już cudzoziemcom z Białorusi, Indii, Egiptu, Algierii, Pakistanu oraz Ukrainy.
I received a lot of help from my document for translation. I was refunded, and also lawyer's advice, and I had the privilege to study a medical Polish language in sixty hours, and I have the certification as well.
Co roku spotykamy się na międzykulturowym wydarzeniu Opolskie Gościnne. Nasze działania są możliwe dzięki funduszom budżetowym pochodzącym także z Unii Europejskiej. Są one ważnym elementem prowadzonej przez samorząd województwa regionalnej polityki rynku pracy. Wspieramy, ułatwiamy, pomagamy.